Kupujesz coś przez internet? Korzystaj z moich linków do Ceneo i X kom. Linki w opisie.
Makijaże albo zdjęć w internecie, to są te dziury takie w ciele. To jest też wstrętne i jest to obrzydliwe i nienawidzę tego. Wiesz, o co chodzi? Że masz takie dziury w skórze i w, w tym są...
Nie.
Nie wiesz?
Nie.
Ej, jak się to nazywa? Wy wszystko wiecie. Na pewno wiecie, o co mi chodzi.
Trychofobia? <laughs> Nie wiem, ale...
Możemy sprawdzić. Zaraz ci pokażę.
To, ale to już, to już jest takie coś, co cię obrzydza, nie, a nie, że jakaś fobia, ale jeżeli chodzi o takie obrzydliwe rzeczy, co mnie obrzydzają, co mnie strasznie obrzydza wyciskanie pryszczy. Jezu, nienawidzę czegoś takiego.
O tak, to jest...
Jak ktoś y, siedzi i mówi nie, nie, nie.
Dobra. Trichofobia to się nazywa.
Trichofobia.
Patrz.
Co to jest?
To jest przed tym.
Aha, takie coś. No to jest ohydne, ale co to w ogóle jest? Czemu to są takie dziury?
Nie wiem, ale jest to okropne. Ble.
Ble.
Nie no dobra, to, ale to w sumie nie jest jakaś fobia, ale no nie wiem, no.
To jest obrzydliwe.
Na pewno są rzeczy, których się boję, ale nie jestem w stanie tak